Hej, witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Paula i dzisiaj będziemy testować pomadki z bananabeauty. Tutaj mam takie pudełeczko, więc sobie przetestujemy, zobaczymy, czy są naprawdę takie super trwałe i możecie się spodziewać zupełnie szczerej recenzji. Ten film oczywiście nie jest sponsorowany, sama to zakupiłam, więc zachęcam Was do oglądania, a na sam początek zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał. Będę Wam bardzo za to wdzięczna. No i co? Nie przedłużam, tylko zaczynamy. Cały ten pomysł na nagranie tego filmu zaczął się od tego, że od mojej koleżanki dostałam trzy pomadki, a bardziej są to takie musy z bananabeauty właśnie w trzech odcieniach. I ja już jakiś czas sobie nosiłam, ale na początku w sumie nawet nie sprawdzałam tego na stronie, nie wiedziałam, że to są te musy. One nie są aż tak trwałe jak te już typowo płynne pomadki, więc skorzystałam ostatnio z kodu rabatowego na Instagramie i zrobiłam zamówienie właśnie na ich stronie. Zamówiłam y, kilka produktów, więc w ogóle zobaczmy, jak to wygląda. Po otwarciu paczka prezentuje się w ten sposób, czyli oczywiście jest tutaj wypełnienie y, i pod spodem są te pomadki, więc ja sobie wyciągnę je i y, już Wam pokazuję. Same opakowania prezentują się w ten sposób. Tutaj mam dwie pomadki i jeden błyszczyk, ponieważ skorzystałam z takiego kodu rabatowego, dzięki któremu dostałam pięćdziesiąt procent zniżki na zakup tych pomadek i dodatkowo w gratisie właśnie błyszczyk był. Jeśli chodzi o same opakowania, no to no są kartonowe, takie w miarę normalne. Można je sobie oczywiście tutaj standardowo otworzyć, jak każde inne opakowania, ale to, co je wyróżnia, to tutaj jest y, takie inne trochę otwieranie, bo otwieramy to jak takiego bananka i właśnie to sobie razem zrobimy. I czy tutaj są jakieś kolory napisane? Chyba na opakowaniach nie ma, y, ale dobra, więc otwieramy. To się robi o tak. Trochę na koniec mi nie wyszło. I tak wygląda w środku pomadka. Y, I tutaj mam taką czerwoną. W sumie ona troszkę w taki mm, przybrudzony czerwień wpada, no ale jest dosyć ładna i to jest e, kolor e, o nazwie Counting Stars. Mam nadzieję, że dobrze ja to czytam. Nie wiem, czy wyostrzy, mam nadzieję, że będziecie to widzieć. Staram się.
Ale o, tak z daleka chyba będę musiała. Więc tak wygląda pierwszy kolorek. Jeśli natomiast chodzi o drugi kolor, jest to już taki nudziak w odcieniu Me Time, więc tak on wygląda. Sobie przetestujemy te dwa kolorki, ale też tutaj mam właśnie ten błyszczyk i on jest w odcieniu Why Not. Tak się prezentuje, więc myślę, że tak, na sam początek sprawdzimy sobie ten błyszczyk, jak on wygląda na ustach. Okej, <laughs> okay. Coś tutaj y, się popsuło. Już jestem, poradziłam sobie. Y, coś nie zadziałało. Dobra, ale zobaczmy, jak będzie się prezentował ten kolorek. O, trochę pomarańczowy. Zdecydowanie jedno takie umoczenie pędzelka wystarczyło, żeby pokryć całe usta. Jeśli chodzi w ogóle o zapach, to jest taki cukierkowy, taki słodki, bardzo ładny, ładnie pachnie, cudownie. I troszkę czuję takie jakby pieczenie. Nie wiem, czy on miał być powiększający, czy nie. Się do Was przybliżę. Tak wygląda ten kolor, czyli no taki dość naturalny, bardzo ładny. Jeśli chodzi o to, czy się klei, nie bardzo. Tak delikatnie bym powiedziała. Nie jest to jakieś mocne klejenie się, bardzo delikatnie. Teraz myślę, że przejdziemy przez te musy, ponieważ tamte pomadki chcę zostawić na koniec, w jednej też chcę zostać, żeby zobaczyć, jak przez cały dzień utrzyma się ta pomadka. Więc tak, po kolei myślę, że sprawdzimy te musy. Więc zaczniemy sobie od tego brązowego kolorku. Jest on w odcieniu Queen Bee, czyli taki brązowo-rudawy odcień. Po otwarciu jest troszkę bardziej różowy. Widzicie różnicę? Tutaj, a tutaj jest trochę inny kolor, więc zobaczmy, jak będzie wyglądał na ustach. Mm, słabo trochę się rozsmarowuje, ale dobra. I ten kolorek wygląda o w ten sposób właśnie na ustach. Jak widzicie, jest trochę różnica w kolorze, na ustach jest ciemniejszy. Troszkę bardziej bym powiedziała, że taki mm, różowo-pomarańczowy delikatnie. Tu jest bardziej brązowy, taki jaśniejszy na pewno, więc ym, no tak on wygląda. Ale też jest taki mm, gruby, bym powiedziała. Na ustach go czuć, yy, się tak troszkę marze, nie zastyga.
No, tak tutaj troszeczkę takie grudeczki się robią delikatne, bo on jest właśnie taki gruby, taki musowaty zdecydowanie. I kolejny odcień to taki lekko różowy, bym powiedziała, yy, o nazwie Holly Cheek. Więc tak on wygląda i nakładam. Tu znowu jest troszkę ciemniejszy, jest delikatna różnica. Już patrzymy na ustach. No i tak się prezentuje ten kolor. Nie robię jak coś tego zbytnio dokładnie, bo to i tak zaraz zmywam. Więc no znowu widzicie, że ten kolor jest ciemniejszy, ale i tak mi się podoba. I znowu czuć, że to mus jest taki konkretny, gruby na ustach. Więc no nie zastyga znowu i na pewno go czuć. Więc tak to wygląda. Ale mam wrażenie, że one są takie nawilżające trochę, takie dość fajna konsystencja. I ostatni już kolor właśnie z tych musów to taka czerwień, bardziej pod bordo by wpadała i ona się nazywa Bold Type. Zobaczmy też, jak będzie wyglądać na ustach. Mm, mocny. Jak możecie zobaczyć, kolor jest mocny. Bardzo ładnie wybiela zęby, ale ponieważ to nie zastyga, trochę <laughs> bałabym się ubrać tak ciemną, ubrać, nałożyć tak ciemną pomadkę na usta, jeszcze czerwoną, i żeby mi to gdzieś tam się przeniosło, czy na twarz, na włosy, na ubrania. No to tak nie do końca. Bardzo niedokładnie to nałożyłam. Ale to dlatego, że to właśnie jest czerwony kolor, tylko chciałam wam tak pokazać, jak to wygląda. No krzywo, no to nie patrzcie. Ale o, już mam właśnie na zębach. Więc raczej tego koloru bym wam nie polecała w ogóle kupować, no bo no przepięknie wygląda, ale przez to, że to nie zastyga, no to raczej nie zda egzaminu. Ok, czyli musy mamy już wszystkie sprawdzone i tak podsumowując, uważam, że są to dość fajne produkty, ponieważ nawilżają nam usta, fajnie dosyć wyglądają. Takie trochę minusy, no to właśnie to, że nie zastygają i przy ciemniejszych kolorach bałabym się, że mi się to gdzieś przeniesie. E, natomiast no, kolorki są bardzo ładne, ale też takie są te produkty trochę grube na ustach. Nie wiem, jak to wam inaczej opisać, ale tak bardzo grubo wyglądają. Może gdyby na przykład nałożyć to i odcisnąć na chusteczkę, byłoby dużo lepiej, ale przechodzimy do pomadek. I teraz może też zaczniemy sobie od tego ciemniejszego koloru czerwonego, ponieważ w tym jaśniejszym chciałabym już zostać. I zobaczmy w ogóle, jak on się prezentuje na ustach. Trochę aplikator jest inny, trochę wygląda na rzadszy, no ale zobaczmy.
No ten produkt ma zupełnie inną konsystencję. Trochę czułam się, jakbym malowała taką farbką, bo jest to dość płynny produkt, cieniutki. Też mam wrażenie, że nawilża, ale to już zastyga. No i dużo cieni wygląda na ustach, ale transferuje się na zęby. Mam też wrażenie, że on te zęby dosyć wybiela, więc no wygląda ładnie. Powiem wam, że ta pomadka już tak łatwo nie chciała zejść, usta mnie dosyć bolą, szybko zastygła i no wydaje się jak na razie dosyć trwała, bo naprawdę miałam problem, żeby ją zdjąć. I ostatnia została nam, ta jasna, w odcieniu Me Time. Więc zobaczmy, jak wygląda. Tu się już postaram z nakładaniem jej, bo chcę w niej zostać. I ten kolorek wygląda w ten sposób. Jak możecie zauważyć, jest dosyć jasny. W sumie wygląda praktycznie tak jak w opakowaniu, dosyć ładny, lecz on się najbardziej smużył na ustach. Nie wiem, czy to wina tego, że za dużo tarłam, za dużo tych kolorów nakładałam po prostu, więc to jeszcze sprawdzę, ale no podoba mi się ten odcień, naprawdę bardzo ładnie wygląda. Musiałam trochę wyjechać poza kontur moich ust, ponieważ no miałam już tyle tych kolorów, że musiałam to jakoś wyrównać. No ale podoba mi się. Bardzo y, ładny kolorek, więc ja go zostawiam już sobie na ustach i odezwę się do Was po całym dniu, żeby zobaczyć, jak on się utrzymał. Witajcie ponownie wieczorem. Yy, minął już cały dzień, też jadłam, piłam, nie oszczędzałam tej pomadki. Przyszłam Wam właśnie pokazać, jak to wygląda. Trochę mi się tu zjadła w środku, obramówka została. O, tu widać, dokąd ona się trzyma, więc tak to wygląda. No powiem Wam, że nie najgorzej jak na cały dzień, to całkiem, całkiem spoko się utrzymała. Dobrze, więc tak podsumowując, jeśli chodzi o te musy, no to nie do końca jestem zadowolona z ich konsystencji, przez to też, że one tak się transferują wszędzie, no to może to nie być zbytnio komfortowe. Jeśli chodzi natomiast o te pomadki płynne, to myślę, że to będą naprawdę trwałe pomadki. Jeszcze troszkę je sobie ponoszę, potestuję, ale myślę, że super się sprawdzą, więc to Wam mogę akurat polecić. I co? Kończymy na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za poświęcony czas i do następnego. Pa!